Mój drogi synu, porzuć teraz te zmartwienia, które cię prześladują, udręki, które ciążą ci na sercu, poświęcasz swój spokój ducha, gdy ciągle je przewijasz w swoich myślach, obarczając się zmartwieniami, myśląc o przyszłości, zamiast je znosić w burzliwe noce. Zaufaj, opowiedz mi o swoich zmartwieniach i pozwól sobie na głęboki odpoczynek. Teraz uwolnij wszystko, co cię powstrzymuje i miej wiarę. Moją intencją jest wniesienie pokoju do twojego istnienia, uznanie wartości, jaką masz w moich oczach. Nie jesteś przypadkiem, ale osobą z wyjątkowym i kluczowym celem w tym rozległym wszechświecie. Twój potencjał jest ogromny i kiedy w pełni go uświadomisz, powstaniecie i staniecie się źródłem błogosławieństw dla wielu, dlatego czają się zakłócenia i chcą wejść. Jeśli im na to pozwolisz, mogą z łatwością przejąć kontrolę nad twoimi myślami, tworząc w tobie chaos hałasu, stresu i zamętu. Zapewniam cię, że to jest prawda, którą niesie, niezależnie od twojego pochodzenia, pochodzenia, cieni przeszłości czy głębokości bólu, jaki przeżyłeś. Powierzyłeś mi swoje życie i teraz przede wszystkim odbieram twoją przeszłość, ulecz swoje rany, oświetl swoją wizję i odsłoń przyszłość pełną błogosławieństw, poszerzę twoją mądrość, wzmocnię twoją inteligencję oraz dodam ci odwagi i rozwagi. Nauczysz się panować nad słowami, ukoję twoje zmartwienia i nauczę cię cierpliwości. Przemiana już się rozpoczęła, przygotowując cię do zrobienia pierwszego kroku i pójścia z radością w stronę obietnicy nowego życia, pozostawienia przeszłości i marzeń, które wyblakły. Skup się teraz na nowym kursie, który prowadzi do niebiańskich błogosławieństw. Mówię o przyszłości pełnej pomyślności i świętości, ale zagłuszacie moje słowa swoimi zmartwieniami, budzicie się w nocy. Słuchajcie teraz uważnie, to nie jest gra wiary i zaufania do mnie, to nie udawanie, że wszystko jest w porządku, kiedy jesteście cierpiąc wewnętrznie. Nie chcę, żebyś prowadził podwójne życie, gdzie na zewnątrz wydajesz się szczęśliwy, błogosławiąc innych, ale w środku, kiedy jesteś sam, nawiedza cię strach z powodu przeszłych duchowych bitew, które cię powaliły. Uśmiechacie się i jednocześnie wylewacie łzy, ale słuchajcie uważnie, nie ignorujcie rad, którymi się z wami dzielę. Jeszcze raz zrozumcie, że wiara nie polega na doskonałej egzystencji i uciekaniu przed wyzwaniami, ale na dotrzymywaniu obietnic nawet w trudnych chwilach, w trudnych chwilach, wiedząc, że jesteś w stanie stawić czoła każdemu wyzwaniu, wiedząc, kto jest przy tobie. Będąc odpornym na zawirowania, z ufnością przekazując mi swoje troski, przyznając się, gdy jesteś przytłoczony.
Szukaj siły, aby żyć dalej. Wziąć wiarę oznacza, że oddałeś mi swoje życie, bezpiecznie czekasz na nadchodzące błogosławieństwa, otrzymałeś, zabezpieczyłeś, jesteś bezpieczny. Wiedząc, że ty i twoi bliscy jesteście chronieni moją mocą, bez względu na to, gdziekolwiek się znajdziesz, otacza cię moja obecność, moja siła oręduje za twoją przyczyną, chroniąc cię przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami. Wiara wzrasta, odkurza cię, idź dalej ku marzeniom i celom, które dla ciebie wyznaczyłem, pomimo twoich słabości. Mgła i historia, dlatego proszę cię, abyś jeszcze raz wysłuchał tych słów, chcę, abyś je dobrze zapamiętał i wyrył w swoim sercu o zmierzchu, abyś mógł spać spokojnie i bez zmartwień. Chcę, abyś ciągle na nowo recytował na głos Psalm dwadzieścia trzy, wypowiadał go litera po literze, słowo po słowie, poczuj, jak mówisz, że Pan jest moim pasterzem. Całą twoją istotę ogarnął pokój Boży, a twoje serce się uspokoiło. Teraz zamknij oczy i wyraź wdzięczność za swoje życie, za swoją rodzinę, bądź wdzięczny za miłość, którą ci dzisiaj daję, zwracam się bezpośrednio do ciebie, prosząc, abyś powierzył mi swoje życie, swoje zmagania, swoje ciężkie brzemiona. Ja nie, nie chcesz już dłużej być więziony przez te uczucia, zwodnicze rzeczy, które podważają twojego ducha, nie daj się zwieść niepokojowi. Naucz się ufać temu Ojcu Niebieskiemu, który cię kocha i zawsze chce dla ciebie jak najlepiej. Zaufaj mi, proszę powiedz mi, jak czujesz moją miłość, która cię otacza, przygotuj się, bo zaraz otworzę drzwi, o które żarliwie się modliłeś, zdaję sobie sprawę z twoich niedoskonałości, wad i słabości, ale w tej chwili najważniejsza jest dla mnie twoja wiara, iskra, która nie pozwala ci się modlić, czasem nawet mocno bijąc. Wezwany przez samego wiesz, przez tego, który ciągle puka. Drzwi otworzą się dla tych, którzy wołają, odpowiedź zostanie udzielona tym, którzy szczerze proszą. Twoja wiara mnie oczarowuje i napełnia znaczeniem. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę uśmiech na twojej twarzy, gdy zdasz sobie sprawę, że w moim niebiańskim królestwie twoje imię jest znane i honorowane jako latarnia morska niezłomności, wytrwałości, determinacji, odwagi i wierności na świecie. W ciągu najbliższych dni pokażę ci, jak to robię na co dzień, wiesz, ale teraz chcę, żebyś jeszcze bardziej poczuł moją obecność. Chcę, żebyś sam przekonał się, że Twój Ojciec Niebieski jest prawdziwy, wszechmocny i ma decydujący wpływ na Twoje życie i losy Twojej rodziny.
To jest w moich rękach. Ponieważ ufałeś mi do tej pory, chcę, abyś kontynuował swoją podróż. Czasem idę, czasem biegnę, ale zawsze z godnością i bez upadku. Śmiało, mistrzu, jest jeszcze wiele do pokonania, twoim przeznaczeniem jest osiągnięcie swojego triumfalnego celu w moim świętym imieniu. Jedną ręką otrzymasz błogosławieństwa, które ci udzielę i razem w swoich sercach pomożecie potrzebującym. Błogosławię cię w pomaganiu innym, gwarantuję pomyślność, zwracam się najpierw do twojej rodziny, a potem do wszystkich, którzy szczerze szukają twojej pomocy na swojej drodze, nie lękaj się. Niczego ci nie zabraknie, nie będziesz już musiał stawić czoła biedzie, zostawić za sobą trudności przeszłości. Wszystkie twoje potrzeby, smutki i frustracje to tylko historia, nikt nie odbierze ci tego, co twoje, ale pamiętaj, aby pozostać uczciwym i lojalność, która zawsze tobą kierowała, nie zostałeś stworzony, aby oszukiwać i zdradzać, zostaw to zachowanie tym, którzy kłamią i zdradzają. Pozwól im podążać własną ścieżką. Jestem z tobą we wszystkich twoich zwycięstwach. Nie opuszczę cię i nie będę się gniewać, gdy upadniesz i zabrudzisz się brudem tego świata. Wiem, że powstaniesz, byłeś lojalny przez tak długi czas i jeśli zobaczę, że twoja wiara zaczyna się chwiać, wyciągnę rękę i pomogę ci stanąć na nogi. Jestem twoim prawdziwym przewodnikiem, w przeciwieństwie do tych fałszywych przywódców, którzy oferują pomoc tylko w najtrudniejszych chwilach, a potem odchodzą, gdy jesteś w depresji. Nie jestem osobą, która oszukuje, nie mam powodu kłamać. Moje słowa do ciebie są bezpośrednie i na czasem trudno to usłyszeć, ale dzieje się tak dlatego, że zawsze mówię prawdę. Mam nadzieję, że zrozumiecie i nie bądźcie jak te zdezorientowane dusze, które chcą się tylko podrapać za uszami, chcą usłyszeć tylko słodkie słowa, wiedzą, że mówię do was z miłością i chcę, żebyście czuli się dobrze, ale w takich chwilach jak ta przemówię bezpośrednio do twojego serca, ponieważ chcę widzieć, jak prosperujesz i rozkwitasz, a nie podążasz za fałszywymi doktrynami zrodzonymi z przewrotnej wyobraźni. Dałem wam miecz mojej prawdy, powstańcie i walczcie, namaściłem was moim Duchem Świętym. Nikt nie będzie przeciwko tobie przez wszystkie dni twojego życia, tak jak byłem z moimi sługami w przeszłości, więc będę z tobą, bo wybrałem cię na tę chwilę, abyś mi służył, stworzyłem cię, nie szukaj sławy ani pieniędzy, bo jestem twoim żywicielem, tobą.
Nie musisz kłamać i upiększać swojej historii, żeby zostać zauważonym, nie musisz uciekać się do oszustwa, żeby dostać to, czego chcesz. Powiedz mi, czy kochasz mnie całym sercem i zrób to, czy ufasz mi jak zanim. Uwaga, przygotuj się na niesamowite rzeczy, które wkrótce zrobię w twoim życiu. Cuda cię zaskoczą, ale z tymi błogosławieństwami wiąże się odpowiedzialność. Spodziewaj się, że niektórzy będą zazdrośni i będą kwestionować twój sukces jako zwykłe szczęście, ale nie pozwól, aby ich sceptycyzm cię zniechęcił. Zapamiętajcie to przesłanie, drzwi, do których uparcie pukacie, wkrótce się otworzą, bądźcie gotowi wejść do niezwykłej krainy, nie bójcie się, bądźcie odważni, nie zniechęcajcie się kłamstwami i wrogością innych, wytrwajcie w wierze, a ja was zwyciężę. Ci, którzy ci się sprzeciwiają, skończą w hańbie, gdy pójdziesz ze mną do Lush Meadows, gdzie poprowadzę cię do strumieni orzeźwiającej wody. Zaopiekuję się tobą, bo cię cenię, podaj mi rękę, jestem tu, żeby cię wybawić z twoich męk. Mogłeś pomyśleć, że nie ma ucieczki, że to już koniec, ale zapewniam cię, mój synu, to początek niezwykłej przemiany w twoim życiu. Podaj mi teraz rękę, a uwolnię się od wszystkich konfliktów, które cię dzisiaj otaczają. Muszę powiedzieć, że to koniec wielu negatywnych rzeczy, które cię spotkały, ustaną wszystkie rzeczy, które cię zasmucają i ranią, czas zostawić za sobą ludzi i sytuacje, które ciągną cię w otchłań, czas zdystansować się i uwolnij cały smutek, który fałszywe przyjaźnie pogrzebały w twojej duszy, uwolnij się od poczucia winy, tych wspomnień, które cię ranią i wszystkich rzeczy, które sprawiają, że twoje serce płacze, uzdrowię cię, pomogę ci zapomnieć o tych strasznych rzeczach. Nie będą się powtarzać, ale pozbądź się tych niepotrzebnych ciężarów, jeśli się ich pozbędziesz, nie będziesz już musiał cierpieć, bo noszę cię blisko i nie pozwolę ci dźwigać tego ciężaru samotnie. To trwało długo czas, to nie twoja wina, co się stało, te problemy nie są twoje do rozwiązania, mój synu, proszę, przestań się martwić tymi zmartwieniami, chcę cię widzieć szczęśliwego i zamożnego, ponieważ te zmartwienia nie przyczyniają się do twojego zdrowia i szczęścia, dziś tobie oferuję nowy początek, nową nadzieję, drogę pełną szczęścia. Zapewniam cię, mój synu, że wszystko będzie inaczej, uzdrowię twoje zranione serce i zaopiekuję się tobą z wielką miłością. Daję ci siłę, żeby zacząć od nowa. Otwieram drzwi do niesamowitych możliwości, znacznie większych niż te, które utraciłeś. Nie bój się, weź mnie za rękę i wstań, zostaw przeszłość za sobą, bo nadszedł czas na twoje zwycięstwo.
Złożyłem dla Ciebie niezwykłe błogosławieństwa, jestem Twoim Bogiem i dokładnie wiem, czego potrzebujesz, dlatego osobiście podejmuję kroki, aby rozwiązać wszystkie Twoje problemy. Nadszedł Twój czas wyzwolenia, w tym nowym dniu zaskoczę Cię, przyniosę Ci wieści, wkrótce otrzymasz odpowiedź, na którą czekałeś, dziś odmienię Twoje życie. Robię to, ponieważ widziałem Twoje cierpienie, Twoje wiara i Twoje poddanie się. Cud, który wkrótce otrzymasz, wniesie wiele radości do Twojego serca. Myślałeś, że to niemożliwe. Ale posłuchaj w tej chwili mojego głosu i przygotuj się na przyjęcie Jego błogosławieństwa, otwórz ręce, oczyść swoje serce wątpliwości i nieufności, bo to, co dzisiaj wkracza w Twoje życie, jest o wiele większe i lepsze, niż sobie wyobrażałeś. Widziałem Cię codziennie modlącego się, prosząc o możliwość objawienia się, a dzisiaj jestem tutaj, aby powiedzieć Ci, że drzwi naprawdę się otworzyły, wszystko, czego ode mnie oczekiwałeś, wkrótce się spełni. Zaufaj tej mocy, czy jesteś gotowy, aby zaakceptować moje błogosławieństwo? Zachowajcie wiarę i odwagę, przyjmijcie to, co wam oferuję z otwartymi ramionami. Nie odwracajcie się od tego, co przed wami stawiam, nawet jeśli wasze wyzwania wydają się nie do pokonania, nawet jeśli walka wydaje się nie mieć końca, nawet jeśli nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem planować. Jestem Twoim Bogiem, dbam o każdy aspekt Twojego życia i każdą okoliczność, trwaj mocno w swojej wierze, patrz w górę i zawsze trzymaj głowę wysoko, bo nie oszukuję, nigdy nie zawiodę, nie przegrywam bitew i nigdy nie pozwolę Ci poczuć pokoju, który Ci teraz wysyłam, napełniając Twoje serce pokojem. W tym pokoju odnajdź pewność siebie i odpoczynek. Niech obudzi w Tobie odwagę i rozpali na nowo Twoje marzenia. Pozwoli Ci na nowo uwierzyć w miłość, przebaczy tym, którzy Cię skrzywdzili i da Ci mądrość, by zdecydować, kto zasługuje na kolejną szansę, da Ci także siłę, aby powiedzieć nie i odejść od szkodliwych związków lub toksycznych przyjaźni, być może z powodu wszystkiego, czego pragniesz przez to przeszedłeś, nie jesteś przyzwyczajony do życia w środowisku pokoju i szczęścia. Ty. Ja byłem tak niespokojny, że nie mogłem cieszyć się błogosławieństwami, ale bądź odważny i nie mdlej, zaakceptuj to. Nowe życie. Twój duch się odrodził, twoje stopy pójdą nową drogą, przyszłość, która cię czeka, jest wielka i cudowna, ale musisz uwierzyć i zaakceptować. Powiedz mi własnymi ustami, wierzę i akceptuję, zostałeś poddany próbie, Teraz to nadszedł czas, abyś był błogosławiony, wycierpiałeś wystarczająco i wyciągnąłeś wiele dobrych lekcji ze wszystkiego, czego doświadczyłeś, byłeś tak odważny. Stawiając czoła nieszczęściom, których się nie spodziewałeś, to nie było z powodu twoich błędów, to nie ty. Spowodowałeś to, wróg chciał tobą potrząsnąć jak wiatr pszenicą. W chwilach rozpaczy rozsypałeś swoje nasiona, a one dotknęły ziemi zwilżonej łzami, płakałeś w swoim cierpieniu, ale teraz spójrz oczami wiary, ziemia się trzęsie i wyrosną nowe pędy, będą dla ciebie widoczne. Daj mi znać w głębi serca, z serca wynika, że w tym roku będziesz świadkiem obfitych zbiorów, a nasiona, o których myślałeś, że zaginęły, wkrótce ożyją, aby pobłogosławić cię obfitymi owocami, obfitością, która wzbogaca twoją duszę, nie powodując smutku ani związanych z tym ciężarów. Oddałem cię pod moją opiekę dokładnie tam, gdzie twoje życie może rozkwitnąć, ponieważ twój pastor zapewnił cię, że jestem twoim źródłem dochodu. Bądź miły dla innych, ale miej pełne zaufanie, ponieważ nie jestem tylko przemijającą postacią. Postępuj zgodnie z moimi wskazówkami, pozbądź się wątpliwości i negatywizmu i bądź silny w wierze i pewności siebie. Cuda i cuda są nie tylko możliwe, są pewne, gdy wiara je dokona, ale to nie jest gra, nie jest to kwestia szczęścia, magii czy pustych słów. Mówię o moim świętym słowie, które zawsze wypełnia się w idealnym czasie, zgodnie z moją wolą. Chcesz zmian, chcesz, żeby wszystko się poprawiło, chcesz prosperować, chcesz, aby twojej rodzinie niczego nie brakowało, chcesz, aby współczucie, mądrość i prawda przeniknęły twoje życie. Ty chcesz całkowitej przemiany, a ja chcę i mogę ją osiągnąć. Mam moc zmienić serca i umysły z dnia na dzień i zrobię to, ale zawsze potrzebuję twojej wiary. Wkraczasz w nowy etap swojego życia, który zobaczysz już wkrótce. Zostaw przeszłość za sobą i sięgnij z wiarą, trzymając się mocno błogosławieństwa, które złożę przed tobą. Test minął, nadszedł twój czas. Dziś dokonam cudów w twoim życiu i życiu twojej rodziny. Nie martw się więc drzwiami, które się zamknęły, mów do mnie. Powiedz to na głos, uzasadnij swoje myśli, zapisz to teraz, powiedz, że mi ufasz, że przyjmujesz to słowo pocieszenia i że akceptujesz ten boski impuls wysłany prosto z nieba. To, że drzwi się zamknęły, nie oznacza, że ty muszę stracić nadzieję, wkrótce otworzą się większe drzwi, niosąc ze sobą coś znacznie większego. W duchowych niebiosach toczy się walka o twoje życie i wiarę.
Masz wrogów, którzy chcą powstrzymać cię przed rozwojem, atakują cię z zewnątrz i ranią od wewnątrz, nawet jeśli pozostają niewidoczni. Wprowadzę do twojego życia osoby obdarzone niebiańską mądrością, aby wesprzeć twój rozwój. Przyjmij to przewodnictwo z pokorą, poświęć trochę czasu na modlitwę, a ja objawię ci jeszcze więcej. Pokonasz tę walkę, wszystkie przeszkody na twojej drodze zostaną powalone. To prawda, że mogę cię uwolnić w jednej chwili, ale potrzebuję, abyś docenił swoją wiarę, swoje talenty i dary, abyś zrozumiał, że nie osiągniesz tych zwycięstw sam. Jeśli odrzucisz moje słowo i porzucisz swoją wiarę, wróg rozerwie cię na strzępy i pozostawi upadłego. Zajdziesz daleko, będzie błogosławił wielu, a twoja rodzina także wzrośnie w mądrości i pokorze serca. Będą prosperować pod każdym względem, ale musimy współpracować. Daj mi swoją rękę, jesteś gotowy wznieść się na ten duchowy poziom, gdzie decyduje się przyszłość i zmienia się życie. Jeśli dzisiaj mnie uważnie posłuchacie, czeka na was wiele szlachetnych i wielkich przedsięwzięć. Fundamenty twojego przyszłego domu są starannie przygotowane, zapewniając bezpieczne miejsce dla ciebie i tych, którzy podążają za tobą. Dam ci wyjątkowy dar, talent i powołanie, które będą napędzać twoją motywację do nauki i rozwoju. Wyjdź poza to, co możesz zobaczyć, zobacz poza to, co możesz sobie wyobrazić i daleko poza swoje obecne przekonania. Ty i twoja rodzina nie jesteście skazani na życie w duchowym ubóstwie i cierpieniu emocjonalnym, ani na zmaganie się ze wzlotami i upadkami życia obciążonego ciężkimi długami. Nie bój się, kochanie, bo cię proszę, posłuchaj mnie i zacznij marzyć. Przeze mnie, nawet jeśli droga w stronę odległego horyzontu wydaje się trudna, zrozum, że moja dobroć i moja siła pokonają każdą przeszkodę, która się pojawi. Idź naprzód, młody człowieku, idź naprzód z pewnością siebie i determinacją, moja droga córko, i pamiętaj, że jesteś dla mnie głęboko kochana i niezwykle cenna. Amen.